W moim przypadku ja nie jestem żadną ekspertką od tworzenia marki. Nigdy nie miałam z tym do czynienia i jakby nigdy w życiu nawet nie myślałam o tym, żeby stworzyć jakąś markę. Jakby sama zachwycona swoim pomysłem pobiegłam do męża, <laughs> że coś takiego fajnego wymyśliłam. Mąż, jak to każdy mąż, jeśli tak nie robi, to powinien zachwycić się pomysłem swojej żony. <laughs> Od czego się zaczęło? Kompletnie od zera. W końcu przyszedł czas powiedzenia sobie teraz albo nigdy. W moim przypadku tworzenie marki ma jakby, wydaje mi się, odwrotną kolejność, bo w moim przypadku to jest uczenie się teorii z praktyki. Śmieję się zawsze, że ulubionym hasłem polskich wszystkich dostawców jest postaramy się. Jak zrobić szum suszarki, jak wsadzić szum, no skąd w ogóle wziąć ten szum, więc firma, która już się zgodziła, przysłała nam mechanizm, w którym było 18 szumów. Teraz już dostawcy wiedzą, co to szum i tak dalej. 5 rodzajów, nie ma sprawy. Ciszej, głośniej, wyżej, niżej. Wszystko jest okej, wszystko da się zrobić. Zaczęliśmy dostawać pierwsze maile z podziękowaniami, pierwsze zdjęcia od mam. Ja żyłam w tym świecie szumiących misiów od roku i wydawało mi się, że wszyscy już o nich wiedzą, ale to jest też jakby zaleta tego branży dziecięcej i łatwość budowania tych produktów, że rynek odnawia się <laughs> co kilka miesięcy, żeby tak ładnie to powiedzieć. To wszystko odbywa się metodą pantoflową w tej branży, bardzo dużo. I o tyle to jest wdzięczne i łatwe, ale z drugiej strony też niebezpieczne. I ona, jak ma zamówić tego misia synuś ciągle z suszarką, tylko tą suszarką ona na niego krzyczy, a synuś ma 40 lat. W przypadku szumisiów to wszystko wyszło tak fajnie, bardzo instynktownie, dlatego że ja sama jestem mamą i dlatego, że wiem, po co to stworzyłam. Już od 9, zdaje się, miesięcy jest w sklepie miś z zamkniętymi oczkami i w niektórych rejonach Polski, tak jak mówiłam, sprzedają się z otwartymi, ale pojedziemy już na północ i tam już wolą klienci, wolą mamy śpiące oczka. Po pierwsze, swoich klientów trzeba zrozumieć. Po drugie, trzeba się z nimi utożsamiać jakby w takim sensie, że żyć ich problemami. Ważne jest stworzenie społeczności. To znaczy produkt jest swoją drogą, ale osoby posiadające ten produkt mają potrzebę przynależenia do jakiejś społeczności, do społeczności posiadacza tego produktu. Szumiś powinien dostać Nagrodę Nobla, śpi cała rodzina. I codziennie dostaję takich zdjęć naprawdę dziesiątki. Udało się stworzyć coś, co nie tylko my się tak utożsamiamy, ale klienci, którzy po prostu zarabiają na naszych misiach, bo ich sprzedają w sklepie. I oni przyjechali nie jakby no, składając nam tam życzenia jakichś wielkich sukcesów, oni przyjechali świętować urodziny Szumisia. To, że mama idzie przez galerię handlową, to nie przez przypadek. Ma taki kocyk takiej firmy, na wózku taka etykieta i tak dalej. To wszystko w świecie mamy jest bardzo ważne i uwierzcie mi Państwo, że mamy na placu zabaw wiedzą, która mama co ma w wózku i ile to kosztowało. Na pewno w branży dziecięcej i myślę, że nie tylko produkt to coś więcej. Marka to coś więcej niż produkt i jakby wkładając w to serce można dostać chyba jeszcze więcej. Więc dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Anna Skórzyńska, bardzo dziękuję.